Pamiętacie może odcinek na moim kanale, w którym przedstawiłem Brocka? Wspomniałem tam, co się stało z rodzicami Brocka. Z jego ojcem było dość wiadomo. Uciekł, by zostać trenerem. A co się stało z jego matką? Właśnie w dzisiejszym odcinku to wyjaśnię. Kilka osób w komentarzach pod odcinkiem z Brockiem wypisywało mi kilka wersji, co się stało z jego matką. Pierwsza wersja. Matka Brocka zmarła z tęsknoty za Flintem, który wyruszył swoją podróż. Co do Flinta to się zgadza, ale czy ona tak naprawdę zmarła? Ja nic takiego jeszcze nie słyszałem. Druga wersja. Lola zmarła, bo nie miała sił opiekować się dziećmi. Czegoś takiego też nie słyszałem. Ja nie wiem, skąd wzięliście takie informacje, ale ja wam powiem, jak to dokładnie było. Flint opuścił dom, by stać się trenerem. A potem Lola, matka Brocka, również opuściła dom. I Brock musiał opiekować się dziećmi i prowadzić salę. Gdy Brock wrócił do Marmonii po podróży przez Kanto, Johto i Wyspy Pomarańczowe, w odcinku A Family That Battles Together Stay Together, stwierdził, że jego ojciec nie zajmuje się salą. Okazuje się, że Lola wróciła i zmieniła całkowicie salę Pokemon, czyli jednak żyje. Sadziła kilka drzew, wypełniła ją wodą. Ostatecznie Flint zamknął salę. Potem rodzice Brocka stoczyli pojedynek o tytuł lidera sali. Flint miał z góry przegraną pozycję z powodu przewagi typu wodnego Pokemonów. W końcu oboje postanowili dogadać się do sali i zmieniono jej typ na wodno-skalny. Lecz Brock nie chciał, by tak było. Postanowił przywrócić salę taką, jaka była. Więc zawalczył z Lolą i zwyciężył. Lola powiedziała, że spróbuje zmienić typ sali. Potem liderem sali stał się jego młodszy brat Forest. Więc tak wygląda historia matki Brocka. Ona wcale nie zmarła. Jak widzicie, ma się dobrze. Ja nie wiem, skąd wzięliście sobie taką wersję wydarzeń. Jak na razie dzięki wszystkim za uwagę. Odwiedźcie linki w opisie, nie zapomnijcie ocenić filmu oraz zasubskrybować kanału. A my widzimy się w kolejnym materiale.